To jest moja zabaweczka, proszę. Jest wentylator i miejsce jest moje. Jest na sześć woltów. Dlatego na dwa. Aha. Jest jeszcze. No tak. sześć, dwanaście woltów, przełącznik teraz jest na sześć. Jest taki płomień. dwanaście woltów. Płomień, niech się płomień tutaj. A teraz dolałem sprzętu, tego paliwa. Niech się porządnie rozpali. Jestem gdzieś sześć metrów od tego. Jest tak strasznie gorąco, że ledwo co się da wytrzymać.